Wyobraź sobie moment, w którym strach przed ciemnością staje się paliwem dla odkryć, które zmieniają bieg historii ludzkości. Nieczyste skrypty przeszłości ujawniają nam, że pierwszy dym unoszący się w powietrzu był znakiem nie tylko wyzwolenia, ale również początków nowego rozdziału w naszej cywilizacyjnej opowieści. Być może to właśnie wtedy, w obliczu ciemności, nasi przodkowie przypadkowo natrafili na ogień, żywioł, który nie tylko dawał im światło i ciepło, ale również łączył ich w sposób, o jakim wcześniej nie mieli pojęcia. Archeologiczne znaleziska związane z obozowiskami i rytuałami ognia podkreślają znaczenie tego odkrycia w kontekście rozwoju społeczności. Ciepło ognia stało się nie tylko źródłem fizycznego przetrwania, ale także centrum życia towarzyskiego i wymiany idei. Kiedy ludzie gromadzili się wokół płomieni, to nie tylko ich ciała były ogrzewane, wzrastały także ich więzi społeczne, emocjonalne i kulturalne. Możemy zatem zadać sobie pytanie, jak ta pierwotna, wspólna radość z opieki nad ogniskiem kontrastuje z naszymi współczesnymi, często izolowanymi sposobami spędzania czasu. Zastanów się, bracie, jak bardzo ogień, jako abstrakcyjny symbol przemiany, może nas nauczyć o fundamentalnych podstawach współczesnych relacji międzyludzkich. Obecnie, w świecie coraz bardziej zdominowanym przez technologie i wirtualne interakcje, wiele osób doświadcza poczucia osamotnienia, pomimo możliwości kontaktu z setkami ludzi przez ekrany. Czy możemy wciąż znaleźć głębszy sens we wspólnym dzieleniu się przestrzenią i czasem, tak jak to robili nasi przodkowie? Czy zdajemy sobie sprawę, jak wielką wartość ma wspólne przeżywanie chwili, w której ciepło ognia zacieśnia więzi, które w dzisiejszych czasach mogą wydawać się ulotne? Zanim przejdziemy do kolejnego bloku, warto zastanowić się nad tym, w jaki sposób możemy na nowo odkryć naszą relację z ogniem, zarówno dosłownie, jak i w przenośni, w poszukiwaniach więzi, które mogłyby stać się trwalsze. Jak możemy uczynić każdy moment spędzony w blasku ognia inspiracją do budowania głębszych relacji? Zapraszam do dalszej refleksji nad tym, co przeszłość ma do zaoferowania w kontekście współczesnych więzi. Strach jako motywator. Jak ludzkość przekształciła swój strach przed ciemnością w narzędzie odkryć? Strach, te pierwotne uczucie, które kierowało naszymi przodkami w obliczu nieznanego, był zarazem źródłem ich siły i determinacji do przetrwania. W epoce kamienia, kiedy ciemność nocy była wrogiem, a niebezpieczeństwo mogło czaić się wszędzie, zrozumienie otaczającego ich świata stało się kluczowe dla ich przeżycia. Przekształcenie strachu w motywację do odkryć pozwoliło im na poszukiwanie nowych narzędzi i technik, które mogłyby zapewnić im bezpieczeństwo i komfort.
Jednym z najważniejszych odkryć tego okresu było właśnie opanowanie ognia. Ogień stał się nie tylko narzędziem zapewniającym ciepło i ochronę przed drapieżnikami, ale także potężnym źródłem energii, które zmieniało sposób, w jaki ludzie zdobywali pożywienie, budowali schronienia i organizowali swoje życie społeczne. Obserwując płomienie, nasi przodkowie odkryli, że ogień może nie tylko zjadać, ale też przygotowywać posiłki, co znacznie zwiększyło jakość ich diety oraz sposobność do wspólnych biesiad, które wzmacniały więzi w grupach. Archeologiczne badania wskazują, że grupy ludzi, które potrafiły wspólnie opanować ogień, wykazywały znacznie wyższy stopień kooperacji i organizacji społecznej. Odkrywanie technik zapalania ognia oraz sposób, w jaki można go utrzymać, stały się nie tylko umiejętnościami przetrwania, ale także elementami społecznego kapitału, które przyczyniały się do wzmacniania więzi w danej grupie. To z kolei prowadziło do większej solidarności, więzi, które były niezbędne w trudnych warunkach życia. Zastanówmy się przez chwilę, jak to pierwotne przekształcenie strachu w siłę napędową innowacji odzwierciedla nasze współczesne doświadczenia. W obliczu wyzwań dnia codziennego, czyż nie używamy także naszego strachu, by zmotywować się do działania i poszukiwania rozwiązań? Mamy zatem okazję, by podążyć śladami naszych przodków i zadać sobie pytanie, jak możemy lepiej zrozumieć i wykorzystać nasz strach jako narzędzie do rzeczywistych odkryć? Jak możemy zamienić nasze troski i niepewności w siłę, która tworzy nowe połączenia między nami? Biorąc pod uwagę, jak strach może wpływać na nasze wybory i relacje w dzisiejszym świecie, dobrze jest zastanowić się, co kiedyś przekształcało naszą ludzkość i jakie mądrości mogą skrywać się w tej pierwotnej historii. Jakie nowe narzędzia odkryjemy, gdy nauczymy się wykorzystywać nasz strach jako siłę napędową naszych działań. Magia ognia. Jak wczesne wykorzystanie ognia zmieniło sposób życia i współpracy w społecznościach. Ogień, będący jednym z najważniejszych odkryć w historii ludzkości, nie tylko zmienił sposób, w jaki nasi przodkowie przetrwali, ale także przekształcił ich życie społeczne i kulturalne. Kiedy nasze prapradziady oświetliły ciemność nocy ogniem, zaczęli dostrzegać nie tylko jego praktyczne zastosowania, lecz także jego magiczne i symboliczne znaczenie. Obserwacja ognia przekształciła wspólne doświadczenia w coś znacznie bardziej wyjątkowego. Ogień stał się centrum życia towarzyskiego, miejscem, gdzie gromadziły się rodziny, a także całe plemiona.
To przy ogniu toczyły się opowieści, które były podstawą przekazywania wiedzy, wierzeń i kultury. Wspólne biesiadowanie przy ogniu nie tylko dostarczało ciepła i jedzenia, ale także zacieśniało więzi międzyludzkie, tworząc poczucie przynależności i jedności. W obliczu niebezpieczeństw, jakie niosła noc, współpraca i solidarność stawały się niezwykle istotne. Rytuały związane z ogniem, takie jak palenie kadzideł czy różnego rodzaju ceremonie z ogniem w roli głównej, świadczyły o tym, jak bardzo ogniu przypisywano niezwykłe właściwości. To nie tylko narzędzie do przetrwania, ale także święty element, symbol życia, oczyszczenia i odnowy. Warmogień przyciągał ludzi, a jego blask wzmacniał więzi, które tworzyły się i zacieśniały na całe pokolenia. Mówi się, że ogień był nie tylko dosłownym źródłem światła, ale także metaforycznym ogniskiem, które spajało społeczności. Pomyślmy teraz o tym, jak magia ognia w prehistorii może nas uczyć w dzisiejszych czasach. Jakie mamy możliwości, aby wykorzystać nasze współczesne ogniska, takie jak platformy mediów społecznościowych, do zacieśniania więzi? Czy potrafimy tak samo, co nasi przodkowie, tworzyć przestrzenie, w których dzielimy się opowieściami i wspólnie spędzamy czas, zbliżając się do siebie? W obliczu pędzącego świata, w którym technologia pozwala nam komunikować się na odległość, często zapominamy, jakie miejsce ma bliskość fizyczna, dzielenie przestrzeni i wspólne przeżywanie chwil w czasie rzeczywistym. Warto zastanowić się, jak tworzenie ognisk w naszym życiu, zarówno dosłownie podczas spotkań w gronie rodziny i przyjaciół, jak i wirtualnie, może znacząco wpłynąć na nasze relacje. Jak możemy przenieść magię ognia z przeszłości do współczesności, tworząc miejsce dla autentycznych rozmów i emocji? W jakim stopniu jesteśmy gotowi na zmianę, aby nasze jednoznaczne relacje w erze cyfrowej mogły przybrać formę ognia, który ogrzewa, łączy i inspiruje? Czas na refleksję, by odkryć, w jaki sposób magia ognia może przemieniać nasze współczesne życie społeczne oraz budować głębsze i bardziej autentyczne połączenia między nami. Rodzina i wspólnota. Jak plemiona wspierały się w wychowaniu dzieci i budowaniu trwałych więzi? W naszych analizach przeszłości musimy zrozumieć, że wczesne społeczeństwa nie operowały na zasadach pojedynczych jednostek. Rodzina, w tradycyjnym tego słowa znaczeniu, często była rozumiana jako szersza wspólnota, w której każdy członek miał swoje miejsce i odpowiedzialności. To poprzez tę kolektywną opiekę nad dziećmi tworzyły się silne więzi, które były fundamentem dla przetrwania plemion.
Mamy na myśli system wielu matek, który był niezwykle powszechny w plemiennych grupach. Dzieci były wychowywane nie tylko przez swoje biologiczne matki, ale także przez inne kobiety w społeczności. Taki model wychowawczy podkreślał znaczenie współpracy, a każde dziecko miało dostęp do różnorodnych wzorców i umiejętności. Dzięki temu rodzina nie była oparta na jednostkowym poświęceniu, ale na wspólnej odpowiedzialności, co pozwalało na zróżnicowane podejście do edukacji dzieci. Wspólne zabawy czy rytuały inicjacyjne były takimi elementami, które umacniały więzi nie tylko między dziećmi a dorosłymi, ale także między członkami całej grupy. Poprzez praktykę dzieci uczyły się ważnych umiejętności, a jednocześnie zyskiwały poczucie przynależności. Nic dziwnego, że w społecznościach plemiennych relacje międzyludzkie były tak silne, a więzi międzypokoleniowe trwały przez długie lata. Z drugiej strony, w obliczu wyzwań, jakie stawiała jednak chaotyczna rzeczywistość, te emocjonalne i praktyczne więzi stanowiły fundamentalny element przetrwania. Jak przetrwać w świecie niepewności, gdzie zasoby mogą być ograniczone, a zagrożenia są nieustannie obecne? Odpowiedzią była jedność, a wkład każdej jednostki w dobro grupy był niezbędny dla funkcjonowania całej społeczności. Zadajmy sobie pytanie, czy współczesne społeczeństwa nie straciły czegoś z tego systemu wsparcia? W dobie samotności, podziału rodzin na mniejsze jednostki oraz często fragmentarycznego stylu życia możemy odnaleźć inspirację we wspólnotach przeszłości. Jak możemy wdrożyć model oparty na zbiorowej odpowiedzialności w naszych nowoczesnych relacjach? Konfrontując się z wyzwaniami naszego złożonego świata, warto rozważyć wdrażanie praktyk, które odzwierciedlają wspólnotową naturę wcześniejszych społeczeństw. Jak możemy budować systemy wsparcia, które pozwolą nam lepiej dbać o siebie nawzajem? Jakie elementy ze wspólnotowych tradycji możemy zastosować w naszym codziennym życiu, aby wzmocnić nasze więzi i zapewnić sobie wsparcie w trudnych czasach? Zachęcam do refleksji nad tym, jak nasze rodziny i wspólnoty mogą stać się przestrzenią wzajemnej pomocy i miłości, tak jak miało to miejsce w tych odległych czasach. Co możemy zrobić, aby stworzyć nowoczesne plemiona, które będą wspierały siebie nawzajem w drodze przez życie? Atrakcyjność i logika przetrwania. Jak wybór partnerów opierał się na sygnałach przetrwania, a nie na współczesnej estetyce. W świecie naszych przodków relacje międzyludzkie były znacznie bardziej pragmatyczne niż romantyzowane wizerunki, które często widzimy dzisiaj. W przypadku poszukiwania partnerów elementy pociągu fizycznego uległy przesunięciu na korzyść cech, które mogły zapewnić stabilność i przetrwanie dla możliwej progenitury.
Sygnały przetrwania obejmowały nie tylko fizyczne atrybuty, takie jak siła, zdrowie czy umiejętność przetrwania w trudnych warunkach, ale także umiejętności socjalne. Ludzie, którzy potrafili współpracować w grupie, rozwiązywać konflikty oraz opiekować się innymi, byli bardziej pożądani. W takich stosunkach nie chodziło jedynie o romantyczne uczucia, lecz o stworzenie solidnej podstawy dla nowej rodziny i przetrwania jako jednostki i wspólnoty. Również nie można zapomnieć o kwestiach praktycznych, takich jak umiejętności łowieckie, zrozumienie środowiska czy zdolność do zbierania pożywienia. To te cechy decydowały o wyborze partnera, nie tylko w odniesieniu do relacji intymnych, ale także w kontekście zbudowania silniejszej grupy. Potencjalni partnerzy musieli mieć zdolność do współpracy ze sobą, by wspólnie zaspokajać potrzeby życiowe. Takie związki, opierające się na logice przetrwania, budowały silne fundamenty dla społeczności. Zastanówmy się teraz, co to oznacza w kontekście naszych nowoczesnych doświadczeń związanych z miłością i relacjami. Czy jeśli przeanalizujemy, co naprawdę doceniamy u naszych partnerów, nie zauważymy, że również dzisiaj wiele cech, które przynoszą stabilność i wsparcie, mają ogromne znaczenie. Jakie byłyby nasze relacje, gdybyśmy zaczęli na to zwracać większą uwagę, zamiast skupiać się jedynie na atrakcyjności wizualnej? Przypomnijmy sobie, że miłość nie jest jedynie romantyczną ideą, ale także praktycznym wyborem osób, które są gotowe dbać o siebie nawzajem. Może powinniśmy badać laboratoria więzi emocjonalnych przez pryzmat przetrwania, a nie tylko porywów serca, które często prowadzą do rozczarowania. Wspólne wartości, zdolność do współpracy oraz zrozumienie potrzeb drugiego człowieka mogą okazać się kluczowe, jeśli chcemy budować trwałe związki. Zadajmy sobie pytanie, czy potrafimy wprowadzić do naszych nowoczesnych relacji zasady przetrwania, które niegdyś kierowały naszymi przodkami. Jak możemy lepiej definiować atrakcyjność, gdy łączymy emocje z pragmatyzmem? Warto rozważyć, jak nasze wybory partnerskie mogą nie tylko odzwierciedlać nasze marzenia, ale także być podstawą do zdrowych, trwałych relacji, które będą sprzyjały przetrwaniu i szczęściu zarówno jednostek, jak i społeczności. Konflikt i harmonia. Jak przodkowie radzili sobie ze sporami i zdradami, aby nie zniszczyć grupy? W społecznościach plemiennych, w których przetrwanie i współpraca były kluczowe, umiejętność radzenia sobie z konfliktami stawała się równie istotna jak umiejętności łowieckie czy zbierackie.
W obliczu zagrożeń, jakie stwarzały nieporozumienia i zdrady, plemiona musiały znaleźć sposoby na zachowanie integralności grupy oraz wzmacnianie więzi między jej członkami. Rytuały pojednania odgrywały kluczową rolę w procesie łagodzenia napięć. Ceremonie i rytuały, które odbywały się po sporach, pozwalały na wybaczenie i odbudowanie wzajemnych relacji. To właśnie dzięki nim członkowie społeczności mogli zacieśniać swoje więzi pomimo występujących konfliktów. Tego rodzaju praktyki nie tylko przynosiły ulgę w trudnych momentach, ale także tworzyły kontekst dla konstruktywnego rozwiązywania sporów. Dowody archeologiczne sugerują, że rysunki naścienne oraz rytualne artefakty wskazują na obecność rytuałów pojednania, które mogły być stosowane w obliczu kryzysowych sytuacji. Rola starszyzny w plemionach również nie może zostać pominięta. Często to właśnie starsi, ze swoim doświadczeniem i mądrością, pełnili funkcję mediatorów i doradców. Pomagali znaleźć rozwiązania, które były akceptowalne dla obu stron, a ich autorytet sprzyjał zacieśnianiu więzi społecznych. W ten sposób, zamiast doprowadzać do rozpadu grupy, konflikty mogły prowadzić do wzmocnienia wspólnej tożsamości. Warto rozważyć, co możemy się nauczyć z tych praktyk w kontekście naszych współczesnych relacji. Czy potrafimy dzisiaj, tak samo jak nasi przodkowie, rozwiązywać konflikty i zdrady w taki sposób, aby nie podważały one fundamentów naszych społeczności? W dobie rozmów w mediach społecznościowych i natychmiastowego toku życia, jak często stajemy w obliczu konfliktu bez refleksji? Jak unikać konfrontacji, które mogą prowadzić do trwałego podziału? Zastanówmy się, jakie podejścia możemy zastosować w codziennym życiu, aby uzyskać harmonię w naszych relacjach. Być może warto wprowadzić swego rodzaju rytuały pojednania, małe, codzienne gesty wybaczenia, dialogu czy konstruktywnej krytyki, które mogą zdziałać cuda w budowaniu silniejszych więzi. Jakie są nasze osobiste style rozwiązywania konfliktów? Często zamiast dialogu wybieramy milczenie lub agresję. Czy nie warto zainwestować w umiejętność aktywnego słuchania, empatii i zrozumienia? Czas na refleksję nad tym, jak możemy zmienić naszą postawę wobec konfliktów, nawiązując do sposobów, które odnajdywano w dawnych społecznościach, harmonii i jedności, które przetrwały przez wieki. Zadajmy sobie pytanie, czego możemy się nauczyć o zarządzaniu konfliktami od naszych przodków, aby nie tylko utrzymać grupę, ale także uczynić z niej silniejszą i bardziej zharmonizowaną wspólnotę? Jakie praktyki możemy wprowadzić, aby nasze relacje były bardziej otwarte i gotowe na wybaczanie? Warto zainwestować w budowanie mostów zamiast podziałów, nawiązując do tradycji, które niejednokrotnie uratowały nasze ludzkie społeczności.
Ewolucja więzi. Jak związki ewoluowały wraz z rozwojem grup i społeczności? W miarę jak ludzie zaczęli tworzyć coraz większe społeczności, nagle złożoność ich relacji wzrosła. Zwyczajna interakcja między jednostkami przekształciła się w bardziej skomplikowane sieci powiązań, w których miały miejsce wymiany międzyludzkie oraz rozwój więzi międzypokoleniowych. Wielowymiarowość zachowań społecznych wymagała nowych strategii i formatu relacji, które byłyby w stanie sprostać rosnącym wymaganiom współczesnych wspólnot. Z perspektywy historycznej zrozumiemy, że małżeństwa międzyplemienne stawały się często kluczowym elementem w rozwoju więzi. Łącząc różne plemiona poprzez związki małżeńskie, stworzono platformę do wymiany zasobów, pomocy w trudnych czasach i budowania zaufania. Owe wymiany tworzyły kompleksowe sieci zależności, w których każdy członek wspólnoty odgrywał własną, unikalną rolę. Również przekazywanie wiedzy i umiejętności miało fundamentalne znaczenie dla ewolucji więzi społecznych. Możliwość dotarcia do różnych grup poprzez wzajemne nauczanie oraz wymienianie doświadczeń sprzyjała zacieśnianiu relacji. W miarę rozwoju komunikacji i transportu zwiększała się rola wymiany pomiędzyplemiennej, co wpływało nie tylko na rozwój samych więzi, ale także na kulturę, tradycje i obrzędy. Przykładem tego mogą być rzemieślnicy, którzy poprzez sposoby pracy przekazywali swoje umiejętności innym, a tym samym umacniali więzi między różnymi grupami ludzi. Rozwój specjalizacji w pracy często wpływał również na rodzaje więzi, jakimi się tworzyły. W miarę jak grupy ludzi zaczęły się specjalizować w różnych dziedzinach, jak łowiectwo, uprawa roli czy rzemiosło, wykształciły się nowe zaufania, które opierały się na wzajemnych umiejętnościach. Zamiast skupiać się na własnych potrzebach, członkowie takich społeczności zaczynali dostrzegać wartość w wspólnym działaniu, co warunkowało jeszcze głębsze więzi społeczne. Dzisiaj, kiedy żyjemy w zglobalizowanym świecie, czy nie wracamy do podobnych dynamik? Jak różnorodność naszych interakcji wpływa na rozwój współczesnych więzi? Czego możemy nauczyć się z praktyk przodków, aby nasze relacje były bardziej pełne? Jakie formy współpracy moglibyśmy wspierać w swoim życiu, aby budować wzajemną zależność i wsparcie, tak jak to miało miejsce w dawnych czasach? Zadajmy sobie pytanie, jak możemy przenieść te lekcje do naszych nowoczesnych relacji, aby więzi międzyludzkie ewoluowały w sposób, który nie tylko uwzględnia indywidualne pragnienia, ale przede wszystkim buduje solidne fundamenty dla społeczności. Warto zastanowić się, jak wspieranie wymiany wiedzy i umiejętności w codziennym życiu może wciąż odgrywać istotną rolę w zacieśnianiu relacji, które byłyby silniejsze, bardziej zrównoważone i pełniejsze.
Czy nie warto na nowo odkryć mocy wspólnoty, która niejednokrotnie przynosiła sukces i przetrwanie naszym przodkom? Lekcje dla współczesności. Czego możemy się nauczyć z życia prehistorycznego, aby ulepszyć nasze nowoczesne relacje? Patrząc wstecz na nasze przeszłe dzieje, dostrzegamy, że więzi międzyludzkie były nie tylko fundamentem przetrwania, ale także źródłem największych ludzkich osiągnięć. Niniejszy fragment historii jest pełen potencjału, który możemy wykorzystać w dzisiejszym złożonym świecie. Jednym z najważniejszych aspektów, które wyróżniają te społeczności, był ich zaangażowany sposób życia. W przeciwieństwie do dzisiejszego czasu, który często charakteryzuje się pośpiechem i powierzchownością, więzi plemienne zaczynały się od bliskiego, osobistego kontaktu i systemu wsparcia. Praktyki codziennego współdzielenia się czy wzajemnego opiekowania się sobą byli nie tylko naturalną częścią życia, ale również fundamentem istnienia tych grup. Dzięki temu zobowiązania wobec innych ludzi stawały się integralną częścią tożsamości jednostki. Czy nie warto zatem zapytać, jak możemy na nowo odkryć tę przestarzałą bądź zapomnianą mądrość w naszych nowoczesnych czasach? Warto zastanowić się, w jaki sposób możemy zacząć wdrażać praktyki współpracy, wsparcia i zaangażowania w naszych relacjach z bliskimi. Może to oznaczać dedykowanie czasu na wspólne aktywności, czy to podczas zajęć domowych, czy też poprzez wspólne przedsięwzięcia, które sprzyjają budowaniu pozytywnych więzi. Musimy również zwrócić uwagę na role, jakie pełnimy w naszych społecznościach. Bycie otwartym na naukę i dzielenie się z innymi, niezależnie od wieku, może przyczynić się do budowania silniejszych więzi z naszymi bliskimi. Wspieranie młodszych pokoleń oraz uczenie się od starszych, zachwycające relacje, przyniesie korzyści wszystkim członkom wspólnoty, wzmacniając jednocześnie fundamenty, na jakich opiera się nasze społeczeństwo. Innym kluczowym wnioskiem z przeszłości jest siła wspólnej tożsamości. W różnych kulturach każda osoba, nie tylko w jedną stronę, miała przypisaną rolę. Wspólne rytuały, tradycje i obrzędy budowały poczucie przynależności, które jest dzisiaj szczególnie ważne w świecie, który często odczuwamy jako obcy i zatomizowany. W miarę jak gubimy się w naszych indywidualnych ścieżkach, możemy zapragnąć powrotu do podstaw, do poczucia bycia częścią czegoś większego. Zastanówmy się jeszcze raz, czy moglibyśmy być bardziej szczęśliwi, gdybyśmy wdrożyli niektóre z tych prastarych zasad w nasze życie? Jak możemy zacząć wplatać te wartości współpracy, dzielenia się i wsparcia w codzienny rytm naszego bytowania?
Czas wznieść przyjaźnie, poczuć, że nie jesteśmy sami w swoich zmaganiach oraz nauczyć się, jak wspólnie dążyć do lepszej jakości życia. W końcu relacje to nie tylko problem indywidualnych interesów, ale także zbiorowej odpowiedzialności za siebie nawzajem. Z mojego punktu widzenia kluczowe jest, abyśmy potrafili uznać, że w wzajemnym wsparciu leży siła naszego bytu. Czas spojrzeć na nasze relacje przez pryzmat mądrości naszych przodków. Istniejemy dla siebie nawzajem, a nasza wspólna historia jest tego najlepszym dowodem. Jak możemy wyjść naprzeciw współpracy i zaangażowaniu, by wspólnie budować lepszą przyszłość? Podsumowanie i dziedzictwo. Czym jest prawdziwa miłość i jak jej siła przetrwania kształtuje nasze relacje? Z perspektywy setek tysięcy lat ludzkiego rozwoju jedno jest jasne. Miłość nie jest jedynie romantycznym uczuciem ani chwilowym zauroczeniem. To złożona sieć więzi, które przetrwają nie tylko poprzez indywidualne pragnienia, ale poprzez wspólne dążenie do przetrwania, wsparcia i zrozumienia. Przyglądając się naszym przodkom, widzimy, jak ich międzyludzkie relacje były oparte na zaufaniu i współpracy, co pozwalało im skutecznie przetrwać w niełatwym świecie. W obliczu zagrożeń naturalnych i ludzkich, ich umiejętność tworzenia solidnych więzi była kluczowa do sukcesu. Co więcej, ich rytuały i tradycje kształtowały mentalność wspólnotową, która nie tylko sprzyjała przetrwaniu, ale także tworzyła prawdziwe poczucie tożsamości. Dzisiaj, gdy żyjemy w erze technologii i szybkiej komunikacji, znacznie łatwiej jest zapomnieć o tych elementach, które były niegdyś fundamentem naszej egzystencji. Czy nie powinniśmy jednak wrócić do tych korzeni? Jak we współczesnym świecie możemy pielęgnować relacje, które nie tylko zaspokajają nasze indywidualne potrzeby, ale również budują solidne fundamenty dla większej wspólnoty? Warto zastanowić się, jakie wartości możemy przejąć z dziedzictwa naszych przodków. Wzajemne wsparcie, umiejętność okazywania empatii oraz dążenie do zrozumienia drugiego człowieka powinny stać się kluczowymi zasadami w sposób, w jaki prowadzimy nasze życie. Relacje opierające się na tych wartościach stają się silniejsze i bardziej odporne na konflikty, co jest niezbędne w dzisiejszym skomplikowanym świecie. Miłość, która rzeczywiście przetrwa, nie jest naiwna i idealistyczna. To miłość, która przyjmuje wspólne odpowiedzialności i wymaga pracy, zaangażowania i poświęcenia. Nie chodzi tu jedynie o zaspokajanie emocjonalnych potrzeb, ale o wspólne radzenie sobie z wyzwaniami, które życie stawia przed nami. Gdy w obliczu trudności potrafimy stać ramię w ramię, budujemy coś więcej niż tylko relacje. Tworzymy prawdziwą wspólnotę.
Zastanówmy się na koniec, jak ważne jest, abyśmy pielęgnowali tę ideę w codziennym życiu. Czy jesteśmy gotowi na nowo odkryć miłość jako coś więcej niż tylko emocje? Czy potrafimy uczynić z niej element, który łączy nas z innymi, tworząc silniejsze więzi? Nasze relacje mają potencjał, aby nie tylko przetrwały w niesprzyjających okolicznościach, ale także stały się źródłem szczęścia i spełnienia. Przeszłość pokazuje nam, że zaufanie, empatia i otwartość są kluczowymi komponentami prawdziwych relacji. Warto zatem zainwestować w te wartości i pielęgnować dziedzictwo naszych przodków, przekładając je na współczesne życie. Jak możemy stać się architektami naszych relacji, tworząc wspólnoty, które będą nie tylko przetrwałe, ale także pełne miłości, zrozumienia i współczucia? Właśnie teraz jest czas, aby to odkryć. Daj lajka i subskrybuj, aby razem wyruszyć w tę niezwykłą podróż poszukiwania prawdziwej miłości.